Halo, halo, Ewa Gonia, dietetyk. Nagrywam z kuchni, słuchajcie, bo dzisiaj będzie o zdrowiu naszych dzieci i chciałabym odczarować taką historię, która się nazywa, że wszystko zależy od jedzenia, również w przypadku naszych dzieci. No, nie jest tajemnicą i myślę, że nie muszę tutaj rozwijać tematu, dlatego że jest bardzo dużo informacji, już wszyscy o tym rozmawiają, że nasze dzieci tyją najszybciej w Europie. Jest bardzo dużo publikacji, które to potwierdzają. Ja może bym spojrzała na to z innego punktu widzenia, bo bardzo fajny jest raport Najwyższej Izby Kontroli z ubiegłego roku. Ja go tutaj podlinkuję pod tym filmikiem i bardzo Was proszę, zajrzyjcie, przeczytajcie, bo z tego raportu Najwyższej Izby Kontroli wynika, że no niestety, pomimo tego, że mamy tą wiedzę dotyczącą faktu, iż nasze dzieci tyją najszybciej w Europie, to jakby nie ma profilaktyki. Na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej nie działa to tak, jak być powinno i nie jest to tylko i wyłącznie wina oczywiście lekarzy. Ja tutaj nie rozstrzygam o winie. Ja mówię o tym, co się znajduje w raporcie. W raporcie widać bardzo wyraźnie, że POZ-y nie leczą otyłości naszych dzieci. Celowo używam słowa leczą, dlatego że otyłość jest chorobą, jest jednostką chorobową, która ma swoją klasyfikację. W ISO jest to dziesiątka chyba, natomiast jest chorobą i podlega leczeniu. Niedopuszczalnym jest powiedzenie matce czy ojcu otyłego dziecka, że dziecko ma schudnąć, tak? Bo to nie jest leczenie. Niedobrze jest, że nadal w Polsce choroba otyłościowa jest traktowana w kategorii winy osoby, która na to choruje. Niedopuszczalnym jest to, co przeczytałam w raporcie Najwyższej Izby Kontroli, iż liczba bilansów, które są przeprowadzone u naszych dzieci w okresie szkolnym, wczesnoszkolnym, stale spada. Tak, oczywiście lekarze czy osoby, które w szkołach wykonują tego typu bilanse, wiedzą, jak to zrobić i o te bilanse, kochani rodzice, należy się upominać, ponieważ jest ich coraz mniej i przegapiamy ten okres i na poziomie kontroli tego w szkołach, ale również na poziomie wizyt u lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. Przegapiamy ten moment, kiedy można działać, kiedy można pomóc naszym dzieciom, kiedy Możemy pomóc też sobie oczywiście w takim prowadzeniu naszych dzieci, które doprowadza do tego, że będą to dzieci zdrowe, a co za tym idzie, będą to dorośli zdrowi. Z otyłości się nie wyrasta. Nie, otyłość jest chorobą przewlekłą i nawracającą. Mówienie, czy tłumaczenie, iż moje dziecko jest w tej chwili ma nadmierną tkankę tłuszczową, jest dzieckiem otyłym, nie daj Boże, i że ono z tego wyrośnie, jest głupie i jest niedopuszczalne, dlatego że nie wyrośnie, będzie dorosłym, który będzie się musiał mierzyć z tym, co niesie zaburzony metabolizm w okresie wczesnoszkolnym, czy szkolnym, czy też w okresie dojrzewania, spowodowany nadmierną tkanką tłuszczową, zwłaszcza tkanką tłuszczową trzewną. To są bardzo poważne kwestie. Chciałabym powiedzieć może trochę po kolei, że każdy z nas, i dziecko, i dorosły, ma taką, każdy człowiek, tak, ma taką granicę, którą jeśli w przyroście tkanki tłuszczowej przekroczy, to niestety bardzo trudno jest, po przekroczeniu oczywiście tej indywidualnej granicy dla każdego, wrócić do normy. To są historie bardzo wielu chorych ludzi, którzy od wielu lat walczą z chorobą otyłościową. To jest, ja kiedyś nie używałam słowa walka, <laughs> tak? Mówiłam o tym, że należy raczej takiego słownictwa nie używać, ale im dłużej żyję na tym świecie, tym bardziej widzę, jakie konsekwencje ma, jakie to są trudności, tak? Leczenie choroby otyłościowej. Dlatego tak bardzo warto zadbać o nasze dzieci. Otyłe dziecko będzie miało, to wiecie, ta otyłość, mówię o otyłości trzewnej, ja nie mówię w ogóle o żadnej estetyce. Otyłe dziecko będzie miało bardzo dużo tkanki tłuszczowej trzewnej, która jest metabolicznie czynna. To oznacza, że ona zarządza hormonalnie, to oznacza, że ona produkuje różnego rodzaju substancje, które mają wpływ na działanie organizmu naszego dziecka, tak jak ma wpływ na działanie organizmu osoby dorosłej. I jeżeli dziecko jest otyłe, ma nadmiar tkanki tłuszczowej trzewnej, to ono będzie miało zaburzenia również hormonalne. Przykładem mogą być hormony leptyny, czyli leptyna jest hormonem sytości i greliny, która jest hormonem głodu. Jeżeli mamy za dużo, ma nasze dziecko za dużo tkanki tłuszczowej trzewnej, to będzie miało problem również z tymi hormonami, czyli będzie jadło i nie będzie mogło zaspokoić tego głodu, bo bardzo często tkanka tłuszczowa trzewna, pomimo tego, że produkuje leptynę, to niestety ta leptyna przez organizm nie może być właściwie wykorzystana i dziecko nie może się nasycić, nie ma tego poczucia sytości. Oczywiście ogromne znaczenie ma to, że tkanka tłuszczowa trzewna u naszych dzieci, ale i u dorosłych zawsze, nie będę tego powtarzała, ale tak to działa, ona będzie również powodowała procesy prozapalne. Tkanka tłuszczowa trzewna będzie wpływała również na nadmiar tkanki tłuszczowej trzewnej, będzie również wpływał na procesy związane z pracą tarczycy. Jest bardzo dużo dzieci, które w tej chwili wskutek tego, że mają nadmierne kilogramy, nadmiar tkanki tłuszczowej trzewnej, cierpią na choroby tarczycy, tak? I to powinno być kontrolowane, powinno być badane. To przy okazji powiem, że podstawowa opieka ambulatoryjna dla dzieci, które mają tendencję do tycia, mają albo chorują już na otyłość, to jest coś, co Wam się należy. Musicie poprosić o bilans, musicie poprosić o badania. Jakie badania warto wykonać? Na pewno należy wykonać oczywiście morfologię, należy wykonać panel tarczycowy, czyli TSH, FT3, FT4, anty-TPO, anty-TG. Należy wykonać próby wątrobowe, tak, czyli ten panel wątrobowy, przynajmniej ALAT i ASPAT. Na pewno pełen profil lipidowy, czyli poziom cholesterolu i wszystkie jego frakcje, plus glukoza i insulina oczywiście z tej samej próbki krwi, po to, żeby można było sprawdzić wskaźnik HOMA-IR, czyli wskaźnik insulinooporności i wykluczyć, że nasze dziecko, które już ma nadmierne kilogramy, nadmierną tkankę tłuszczową, cierpi na insulinooporność, która jest jakby kluczem, czy praktycznie jest przedsionkiem cukrzycy typu drugiego, na którą też otyłe dzieci coraz częściej chorują. Nie muszę dodać, jakie są skutki choroby otyłościowej u dzieci, które wiążą się z psychiką takiego dziecka. Tak? To dziecko ma bardzo duże kłopoty związane z samoakceptacją, z czasem przestaje móc funkcjonować tak, jak funkcjonują dzieci nieotyłe, dzieci zdrowe. Więc róbcie te badania, róbcie bilanse. Warto też wykonać na przykład jeszcze hemoglobinę glikowaną, tak? Jeżeli dziecko faktycznie już jest otyłe. Ale jestem w kuchni, więc chcę odczarować tą część związaną z jedzeniem, dlatego że również, moi drodzy, czynnikiem ryzyka jest niedobór snu, na który cierpią w tej chwili naprawdę nasze dzieci, bo one zwyczajnie przebodźcowane, one mogą nie dosypiać, one mogą być za bardzo obciążone, może ten sen nie gwarantować im regeneracji. Jeżeli dziecko się nie wysypia, nie regeneruje, to również następują zaburzenia wydzielania greliny i leptyny.
Może być oczywiście sytuacja, w której dziecko jest z domu, gdzie mamy otyłą babcię, dziadków albo otyłych rodziców. Oczywiście jest to czynnik ryzyka, natomiast ten czynnik musi zostać aktywowany, czyli jeśli my dorośli będziemy postępować tak głupio, jak postępowano z nami, to nasze dzieci też będą chorowały na chorobę otyłościową, która ma okropne jakby skutki w postaci innych bardzo groźnych chorób, które utrudniają życie nie tylko na poziomie, kiedy jesteśmy dziećmi, ale kiedy jesteśmy również osobami dorosłymi. No i oczywiście aktywność, ruch. Przykład idzie z góry, nie pora, żeby tutaj o tym mówić, tak? Ale nasze dzieci głównie siedzą, mało się ruszają, a jedzą tak, jakby nie wiadomo jaką aktywność fizyczną wykonywały. Więc nie ignorujcie, drodzy kochani rodzice, tych czynników, jakimi jest sen, aktywność, no i oczywiście to, jeżeli sami jesteśmy obciążeni chorobą otyłościową, no to musimy brać pod uwagę, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby nie przenieść tego na nasze dziecko. Warto się konsultować oczywiście, domagać się o te bilanse, o wykonanie bilansu, domagać się badań w podstawowej opiece ambulatoryjnej. No i co więcej, przyjrzeć się temu, jak funkcjonujemy, tak? Jak funkcjonuje nasze dziecko, jakie je posiłki. Jeżeli widzicie, że jest problem, to po wykonaniu badań koniecznie poszukajcie pomocy u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, bądźcie nieustępliwi i postarajcie się, żeby taka konsultacja miała wymierny efekt dla Was. Nie czekajcie na to, aż dziecko będzie chore i wtedy dostanie skierowanie, bo ma, nie wiem, jest potrzebna pomoc endokrynologa, na którego się bardzo długo czeka, albo jest potrzebna pomoc diabetologa, bo dziecko ma insulinooporność, albo nie daj Boże cukrzycę typu drugiego. Nie czekajcie na to, idźcie do specjalisty, oczywiście również do specjalisty żywienia, do specjalisty dietetyka. Warto zobaczyć, z kim macie pracować, tak? Dlatego że rynek dietetyczny jest nieuregulowany do dnia dzisiejszego i naprawdę można trafić w ręce osoby, która nie jest przygotowana do pracy jak należy. Przestrzegam również przed takimi rozwiązaniami, które no bardzo ładnie się klikają w sieci, ale one wyrządzają bardzo dużo szkody, czyli tak zwane metamorfozy. No, jest taki znany efekt, <laughs> nie będę wymieniała nazwiska, powstała klinika, najlepiej na niej zarabia właściciel tej kliniki, natomiast nie jest to, słuchajcie, właściwa droga. Naprawdę należy to mocno weryfikować i nie chodzi o to, żeby odchudzać dziecko. Dzieci się nie odchudza. Dzieci powinny otrzymać od nas pomoc i my powinniśmy świecić przykładem. My powinniśmy się nauczyć tych rozwiązań, które ustrzegą nasze dzieci przed tym, żeby zachorowały na chorobę otyłościową. Nie działajmy, kiedy jest za późno, bo jak jest za późno, to jakby jest potrzebne, to na pewno jest potrzebne leczenie, ale też pojawia się taka potrzeba gwałtownego zredukowania tkanki tłuszczowej i te metamorfozy, jakieś działania, które naprawdę szkodzą, dlatego że one nie uczą, tylko są nastawione na szybkie efekty, które niestety są krótkotrwałe, bo choroba otyłościowa jest chorobą przewlekłą i nawracającą i wymaga leczenia z głową. Zegar mi przeszkadza, wyznacza to tempo zakończenia mojego filmiku, jeśli chodzi o zapobieganie otyłości u dzieci. To jest bardzo, bardzo ważna kwestia. Zwracam uwagę na to, że nie tylko to, co wkładamy do talerza naszemu dziecku ma znaczenie, ale również to, jak się nasze dziecko regeneruje, jak śpi, jak spędza dzień i czy my jesteśmy osobami, które chcą pomóc naszemu dziecku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji kanału. Wykonujcie badania, szukajcie pomocy, nie pozostawiajcie dzieci, że tak powiem, pod opieką hasła, że z otyłości się wyrasta, bo się nie wyrasta. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.